Siemaneczko, siemaneczko. Czas sobie poćwiczyć. O właśnie, to jest to. Nie wiem, czy ćwiczycie na tym. Czasami przychodzicie na takie placyki, gdzie można sobie poćwiczyć za darmo. Jest to fajne. Możesz sobie siedzieć i sobie kręcić. Kopytka stawia się tam, czyli nóżki. Ewentualnie tutaj możesz sobie siedzieć, odpychając się nogami i fajnie sobie poćwiczyć na mięśnie nóg. Delikatnie, to bardziej pobudza się krążenie. Tutaj sobie możesz usiąść, łapiąc się tu, cyk, i podnosisz się. O, widzisz? Cyk i się to wszystko podnosi. O właśnie. Fajnie, fajnie. Pomaga, fajna bareczki. Następne ćwiczenie. Widzicie, jak ćwiczyć z hunterem. Tutaj sobie siedzicie elegancko. To jest na razie mokre, tak, bo <laughs> deszcz padał dosłownie parę chwil temu. Łapiecie sobie za to. Cyk, tu. Podnosicie do góry rączkę i podnosicie z całym siedzeniem, czyli swoje ciało podnosicie. Fajne ćwiczenie, polecam na barki. Eee, tutaj sobie siedzicie. Pyk, o, fitness, delikatnie. Proszę bardzo. I odpychacie się, o, proszę. Odpychacie nogami. Pyk. I tutaj, o, pięknie pracuje. I tak seryjki sobie robić. I następne ćwiczenie. Trzymając się tu tego i przebieracie sobie nóżkami na zmianę. Pyk. Proszę bardzo. Fajne ćwiczenie. I przedostatnie ćwiczenie, czyli wchodzicie sobie tutaj, trzymając się oczywiście tego. Tam jest boisko z tyłu. Zobaczcie, jak fajnie to pracuje. A tu sobie na tym stajecie. Pyk. Fajne.
I następne ćwiczenie, które będzie, czyli to ćwiczenie, jak pokazywałem na początku, trzymasz się tego i kręcisz. To może być dla osób, które nawet są na wózku inwalidzkim i potrzebują się poruszać, czyli rękoma. Następne ćwiczenie, czyli stajesz sobie tu dosłownie i obkręcasz sobie tym. Fajne, bardzo fajne. Także jak chcecie ćwiczyć delikatnie, seryjkami, a coś tam pomoże. Pozdrawiam.